Jest środa, osiemnastego lutego, rozpoczynamy briefing wideo domu maklerskiego T M S Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem pracownikiem Departamentu Analiz w domu maklerskim T M S Brokers. Tradycyjnie już rozpoczynamy od kartki z kalendarza. O dziesiątej trzydzieści poznaliśmy dane z brytyjskiego rynku pracy. W ostatnim kwartale dwa tysiące czternastego roku przybyło sto trzy tysiące nowych miejsc pracy w brytyjskiej gospodarce. Konsensus zakładał odczyt na poziomie pięćdziesięciu tysięcy. Stopa bezrobocia spadła do najniższego poziomu od sierpnia dwa tysiące ósmego roku i wyniosła pięć przecinek siedem procent. O tej samej porze poznaliśmy też zapiski z ostatniego posiedzenia Banku Anglii, a dokładnie M P C, czyli takiego odpowiednika Polskiej Rady Polityki Pieniężnej. Dowiedzieliśmy się, że rozkład głosów wyniósł dziewięć do zera, czyli wszyscy członkowie głosowali za utrzymaniem obecnych stóp procentowych w Anglii, nikt się nie wyłamał. Dwóch członków wyraziło przekonanie, że stopy powinny zostać podwyższone już w dwa tysiące piętnastym roku, natomiast jeden z członków uznał za równie prawdopodobne podwyższenie, jak i obniżenie stóp procentowych jeszcze w tym roku. Na godzinę czternastą zaplanowany jest szereg publikacji z polskiej gospodarki, produkcja przemysłowa, inflacja P P I oraz sprzedaż detaliczna. Wydaje się jednak, że nie będą one miały dużego znaczenia w kontekście chociażby marcowej decyzji Rady Polityki Pieniężnej, która najprawdopodobniej zdecyduje się obniżyć stopy procentowe. Pół godziny później poznamy dane z rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, a na godzinę piętnastą piętnaście zaplanowana jest publikacja produkcji przemysłowej z U S A. Najważniejszą dzisiejszą publikacją będą zapiski z posiedzenia Komitetu Otwartego Rynku w Stanach Zjednoczonych. Publikacja ta zaplanowana jest na godzinę dwudziestą. Zwrócić uwagę należy w tym kontekście na to, jak Fed odniesie się do ostatnich dobrych danych z rynku pracy połączonych z niską inflacją oraz słabą dynamiką sprzedaży detalicznej, a także czy nadal zwracać będzie uwagę na spowalniającą gospodarkę światową. Być może jednak zapiski nie będą miały tak dużego wpływu na rynek i a szczególnie na dolara amerykańskiego, ze względu na fakt, że na przyszły tydzień zaplanowane jest wystąpienie Janet Yellen, która przedstawiać będzie swój półroczny raport przed Senatem. Przejdźmy teraz do wykresów. Na początek spójrzmy, jak zareagował kurs G B P U S D na bardzo dobre dane z rynku pracy. Zdołał dotrzeć w okolice jeden pięćdziesiąt cztery czterdzieści, czyli tego szczytu z przełomu poprzednich tygodni. Jednak wydaje się, że sforsowanie tego oporu może zaowocować dojściem w okolice jeden pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt, gdzie wypada jeden z zasięgów Fibonacciego, a nie należy wykluczać podejścia do poziomu jeden pięćdziesiąt pięć.
Kolejną, być może nie parą walutową, ale, ale kolejnym walorem, na który warto zwrócić uwagę, naszym zdaniem jest złoto, które porusza się od połowy stycznia w takim kanale spadkowym, w którym wyznaczyć można dodatkowo linię mediany, która była kilkakrotnie respektowana. Wczoraj doszło do przełamania ważnej strefy wsparcia w postaci poziomu tysiąc dwieście szesnaście, a także sześćdziesiąt jeden i osiem procent zniesienia wzrostów, które miały miejsce od początku tego roku do właśnie połowy stycznia. I wydaje się, że przełamanie tego wsparcia może zaowocować zejściem w okolice co najmniej tysiąca stu osiemdziesięciu pięciu, a dodatkowo nic nie wskazuje na to, by trend miał się odwracać, tak więc spadki mogą postępować w średnim terminie. Rzut oka także na waluty rynków wschodzących. Na początek kurs U S D Z A R, czyli dolara amerykańskiego do randa południowoafrykańskiego. Na dziś zaplanowana jest inflacja, publikacja inflacji C P I z Republiki Południowej Afryki, która może okazać się niższa od oczekiwań, co z kolei podsyciłoby oczekiwania dotyczące obniżki stóp w R P A i miałoby to przełożenie najprawdopodobniej na wzrosty kursu U S D Z A R, który po dotarciu do takiego wsparcia w postaci pięćdziesięcioprocentowego zniesienia Fibonacciego lutowych wzrostów na poziomie około jedenaście pięćdziesiąt siedem obecnie odbija i niewykluczone, że zmierzać będzie w kierunku okrągłego poziomu dwunastu. Kolejnym ciekawym instrumentem, ciekawą parą walutową jest U S D R U B, czyli dolar do rosyjskiego rubla. Jak widać, bardzo, bardzo zmienna para walutowa, która obecnie zniżkuje do poziomu około sześćdziesięciu jeden trzydzieści. Obecnie znajdujemy się w okolicach poziomu sześćdziesięciu dwóch pięćdziesięciu. Wydaje się jednak, że jeszcze krótkoterminowe zniżki są możliwe, ale wsparciem silnym pozostaje pięćdziesięcioprocentowe zniesienie Fibonacciego ruchu wzrostowego, który rozpoczął się pod koniec ubiegłego roku, a zakończył pod koniec stycznia, które dodatkowo wsparte jest pięćdziesięciopięciookresową średnią wykładniczą. Dodatkowo oscylator stochastyczny wolny wszedł w strefę wyprzedania i być może niedługo wygeneruje sygnał kupna. W kontekście U S D R U B jeszcze ważne jest to, że na dziś zaplanowany jest szereg publikacji. O czternastej poznamy dynamikę sprzedaży detalicznej, stopę bezrobocia oraz dynamikę płac w Rosji. Dziękuję za uwagę i życzę samych udanych inwestycji.